Muszę zadzwonić do Kasi.
Co tam?
Siema, słoneczko.
Cześć, co tam?
Pamiętasz, jak mówiłaś, że kochasz Real Madryt?
Nie.
Ale ja pamiętam i to jest wystarczające. Więc mam dla ciebie propozycję. No najlepszą, jaka może być.
Mhm.
Wyjazd do, uwaga, Paryża. Do Paryża. Louvre, wieża Eiffla i w końcu to, na co czekamy ty i ja najbardziej, czyli finał Ligi Mistrzów Real Madrid versus Liverpool.
No w chuj bym pojechała.
No i widzisz? I do tego jest tak. To jest super ogólnie oferta, więc tak, przelot w dwie strony z wybranego lotniska. Warszawa, kurwa, Modlin, Kraków, Gdańsk, Poznań, cokolwiek. Wybierasz.
Warszawa.
Podejrzewam, że z Radziszewa nawet byśmy...
Z Radziszowa i nie, tam nie ma lotniska.
Kurwa, to by wybudowali. Bilet na mecz, uwaga, możesz wybrać kategorię drugą albo pierwszą. No, jak totalny szef, nie? 3 noclegi w Paryżu. To nie jest tak, że przylatujesz, oglądasz mecz i wiesz, musisz iść spać, bo rano wylatujesz. 3 noce. Przylatujesz dzień przed i potem masz 2 dni na cieszenie się oraz, uwaga, na zwiedzanie tego, co dziewczyny lubią najbardziej. Wiesz, czaisz.
Ja już byłam w Paryżu i zwiedzałam, no ale...
Ale zajebiście, kurwa, odnowili teraz wieżę Eiffla. Musisz zobaczyć na nowo. Ubezpieczenie, nieważne co by, no matter what. Złamie ci się paznokieć, kurwa, grubą bułę ci zajadą, nie?
No.
Oczywiście, wiesz, bo vous parlez français?
Je ne parle pas français.
No właśnie, opieka polskiego przewodnika na miejscu. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic nie rozumiesz. Polski przewodnik ci pomoże. Oczywiście transfery lotniskowe na stadion i po mieście, no to chyba nie muszę mówić, że tutaj w pakiecie, nie?
No i ile ten pakiet?
No i jeszcze upominek dostaniesz, ale to nie jest najważniejsze. Powiem tak, od siebie dorzucam, że cię wezmę do Disneylandu.
Byłam w Disneylandzie w Stanach.
No ale kurwa, to w Stanach ty nie porównuj, w Paryżu jest by far, by far najlepszy.
Mówią, że przereklamowany ten Disneyland.
Dobra, słuchaj, jakbyśmy polecieli razem, wiesz, że dwie osoby, poczekaj, już tutaj wyliczę, 58 tysięcy.
No. Kurwa, sporo.
No, dosyć sporo, ale wiesz, to są niezapomniane przeżycia, nie? I ty płacisz tylko 58, ja resztę. Nie jestem jakiś pierdolnięty.
Ale jak 58 i reszta, to ile łącznie za dwie osoby?
No łącznie trochę więcej. 78 łącznie.
To czemu ja płacę 58?
Wiesz, co mnie najbardziej w tobie wkurwia?
Co?
Że ty jak na kobietę nawet trochę myślisz i nawet dosyć sprawnie. Dobra, chuj, to popój chociaż. Każdy za siebie. 39 wychodzi.
39 tysięcy? No spoko, możemy lecieć. No.
Ale serio, przysięgasz na matkę?
Serio, przysięgam, możemy lecieć. Chciałabym mieć w życiu odhaczone to, żeby lecieć na finały Mistrzostw Ligi Mistrzów, no.
Zajebiście! Dobra, to lecimy. Mogę ci się dograć do wszystkiego tam. Ale mówisz serio?
No mówię poważnie.
No mówię poważnie.
Kurwa, zajebiście. Ja tu czwartą godzinę szukam kogoś, kto mógłby polecieć.
Nie, no w chuj bym poleciała.
Zajebiście. Dobra, to się potem zgadamy na wszystko, nie?
Dobra.
Dobra. No to kurwa nie wiem.
Nara.
Haha, kolejny duży sukces Sergiusza. Ah, tak szczerze, to była ostatnia deska. Dobra, zobaczmy, czy mnie w chuja nie robi.
Nie są to dla mnie jakieś pieniądze, na których stratę sobie nie mogę pozwolić.
Wow! Bogata kobieta. Ej, chciałem ci ogólnie podziękować, bo byłaś dla mnie dosłownie ostatnią deską ratunku.
Widzę tą grę słowną, widzę. Długo nad tym myślałeś, czy ktoś z czatu ci podpowiedział?
Nie, nie, ja.
To całkiem, całkiem kurwa dobre, kąśliwe takie, no.
No. No to widzisz. Dobra. No to tyle, to piąteczka.
Rozumiem, że słuchałeś mojej lekcji WDŻ-u.
Nie, minutę. Ale serio lecisz na ten, bo ja już ten napisałem na maila im, że biorę bilety. Jedziesz, nie?
No.
Dobra. Sama?
Nie.
Z kim?
Z Remkiem.
O, zajebiście. Nikt więcej, tak?
No, tylko Remka bym wzięła.
A jak wzięła? Stawiasz mu to?
No, on nie jest zainteresowany piłką, więc pewnie bym mu musiała zafundować taki wyjazd, żeby w ogóle chciał lecieć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy ty mi właśnie chcesz powiedzieć, że fundujesz komuś wyjazd za 4 dychy?
Mogę.
O kurwa. Co ty masz, kurwa, pieniądze? Handlujesz narkotykami? Nie wiem. Burdel otworzyłeś, kurwa.
Nie, no.
<laughs> Opowiadaj.
No, ja sobie po prostu odkładam pieniążki, powolutku se żyję.
Mhm.
Wiesz, że ja jestem zazdrosny.
Ja wiem.
Ja czasami patrzę, jak ktoś ma zajebisty na przykład zegarek albo coś, to też jestem zazdrosny. Znam osobę, która ma Richarda, rozumiesz to?
Nie wiem, co to Richard.
Richard Mille. Dobra, ale ogólnie teraz, żebym ja nie wyszedł na biedaka, to ja muszę wziąć dwie osoby, wiesz o co chodzi, kurwa.
No to weź Sandrę i weź Jasia i możemy tam nagrywać odcinki.
To by były chyba najdroższe odcinki, kurwa, na świecie, wiesz?
Ale fajne. No dobra, możemy sobie to jeszcze przegadać na spokojnie, wiesz co, jutro albo poza streamem po prostu.
Dobra. Dobra.
I ty mi wyślesz, bo ja nawet, wiesz, nie wiem, o czym my mówimy, no nie? Bo ja nie mam ani linku do tego, ani nie widzę tego, nie?
Mówimy o najlepszym dniu w twoim życiu.